Pokażę Ci, jak za pomocą sztucznej inteligencji i swojej karty graficznej możesz stworzyć sobie za darmo dowolną ilość różnego typu tapet na komputer albo grafik, które będziesz wykorzystywać w swoich projektach. Odpalasz przeglądarkę, wchodzisz na stronę Lycos AI, klikasz przycisk Download, pobiera się instalator. Jest on rzadko używany przez użytkowników, dlatego Windows domyślnie będzie chciał go zablokować. Ja sprawdziłem go zewnętrznym antywirusem i nie wykazało żadnych problemów, więc podejrzewam, że za jakiś czas ten problem całkowicie zniknie. Najlepiej po pobraniu wypakować sobie zawartość tego zipa na pulpit. Prawy przycisk kopiuj, wklej. Dwukrotnie klikasz, uruchamiasz. No i pojawia Ci się ostrzeżenie, że nie rozpoznaje system aplikacji. Jest po prostu rzadko używana przez użytkowników. Możesz wymusić uruchomienie, klikając więcej informacji i uruchom mimo to. No, pojawia się instalator. Wiadomo, wybierasz sobie ścieżkę, gdzie ma tutaj się zapisywać wszystko. Najlepiej wybrać jakiś dysk szybki, na którym jest dużo miejsca, więc domyślny katalog zwykle jest zawalony systemowy. Dlatego warto wybrać coś innego. To jest akurat katalog na dane. Więc można sobie wybrać jakiś zwykły. Najlepiej jakby to był dysk SSD. No trochę będzie tym dyskiem mieliło, no ale bez przesady. Continue. No i teraz chcę, żebyśmy zainstalowali jakieś środowiska, interfejsy, znaczy się. No ten interfejs jest świetny i warto go zainstalować, ale obsługa jest kosmicznie trudna. Tutaj wystarczy wybrać Fooocusa.
I oprócz tego jeszcze wybierz Juggernaut XL. Zaznacz ptaszkiem i wybierz download. Możesz sobie wyświetlić detale. To będzie długo trwało pobieranie, instalowanie. Kilka ładnych gigabajtów do pobrania. Później będziesz mógł działać offline. Instalacja się zakończyła. Można kliknąć przycisk Hide. Jeszcze można tutaj sprawdzić w zakładce Download. Dziwnie mi się to wymawia. I widzimy, że oprócz interfejsu Fooocus jeszcze pobiera nam się wtyczka Juggernaut. Dlatego warto jeszcze zaczekać, aż to wszystko się do końca pobierze. Tutaj możemy rozwinąć opcję i tutaj mamy informacje o zainstalowanych paczkach. Tutaj można doinstalować kolejną paczkę, jeżeli nam będą potrzebne inne, na przykład interfejsy albo jakieś dodatki. Pobrało się. Teraz możemy już uruchomić, przechodząc do Launch i wybierając paczkę Interface Fooocus i klikając Launch. Tutaj się zaczyna inicjalizacja, ale sam program będzie działał w przeglądarce internetowej. Oczywiście przy inicjalizacji jeszcze pobiera jakieś dane. Te wszystkie dane będą już na dysku, dlatego pierwsze uruchomienie jest takie długie i wymagające. Wszystko, co tutaj tworzysz, będzie offline, czyli nie będzie szło na serwer, nie będzie zawarte na serwerze, tak jak to w zwyczaju ma robić Midjourney, tylko będzie na Twoim komputerze. Pobieranie się kończy. Jak już się wszystko pobrało, uruchomiła się przeglądarka. W przeglądarce jest interfejs programu i tutaj jako adres strony mamy adres IP lokalny, więc wszystko dzieje się lokalnie, czyli na naszym komputerze od tej pory. Oczywiście w tle musi zostać uruchomiony program. Jak zamkniemy przeglądarkę, musimy pamiętać o tym, żeby kliknąć tutaj stop. Jeżeli tego nie zrobimy i uruchomimy kolejną instancję, no to będzie nam wszystko bardzo wolno działać. Żeby ponownie uruchomić, możemy użyć instalatora.
Możemy też wejść w opcje i tutaj wybrać dodanie skrótu do menu Start. Zrobimy teraz tapetę z jakąś babką. Uruchamiamy StabilityMatrix. Upewniamy się, że tu jest wybrany Fooocus. Klikamy Launch. Jak wszystko poszło dobrze, uruchomi się przeglądarka. W przeglądarce mamy tutaj interfejs Fooocusa. Adres jest lokalny, więc pracujemy na własnym komputerze. Żadne dane nie powinny być wysyłane do internetu. Dla pewności możemy sobie tutaj wyłączyć internet, jeżeli nie chcemy nic przesyłać. Tutaj wpisujemy po angielsku, co nam jest potrzebne. Na przykład chcemy jakiś portret babki. Jeżeli nie znamy angielskiego, możemy sobie po prostu tłumacza Google uruchomić w osobnej oknie. No, w tym wypadku jednak musimy już włączyć internet. I tu możemy sobie dowolne treści wpisywać i tłumaczyć na angielski. Na przykład zanim damy Generate, wybieramy Advanced. Zmieniamy sobie tutaj rozdzielczość na rozdzielczość o zbliżonej proporcji do takiej, jaką będziemy chcieli wygenerować. Tą rozdzielczość możemy sobie później powiększyć, więc nie ma problemu. Tutaj wybieramy wyższą jakość. W zakładce Style możemy zostawić tak jak jest, albo dodać jeszcze inne style Fooocusa. One będą ze sobą zmiksowane, więc na razie przesadzimy trochę. Tutaj w zakładce Model wybieramy Juggernaut. Jako Refiner możemy tak samo wybrać Juggernaut. Tutaj wartość może być na 0,4.
Wracamy do setting. Tutaj wybieramy ilość zdjęć, które mają zostać utworzone. Tutaj możemy wpisać to, czego nie chcemy. No i klikamy Generate. Widać, stopniuje się wszystko ładnie. Zdjęcie się tworzy. W zależności od tego, jaka jest szybka karta graficzna, tak szybko będzie się to tworzyło. Tutaj jest RTX 3070 i całkiem sprawnie to działa. Jedno zdjęcie już zostało ukończone, drugie jeszcze się tworzy. Możemy sobie teraz zobaczyć to zdjęcie klikając raz. Klikając drugi raz możemy zobaczyć je w pełnej skali. Chcesz je zapisać, wystarczy kliknąć w następującą ikonkę. Zostanie po prostu pobrana przez przeglądarkę. Później możemy sobie wyświetlić ją w folderze, prawy przycisk myszy, ustaw jako tło pulpitu. I jak widać, już mamy tapetę z babką. Podobnie mamy drugą. Możemy zmienić na przykład coś takiego. I generuję. No widać, zdjęcie wyszło całkiem przyzwoicie. W każdej chwili możemy je pobrać i ustawić na tapetę. O.
Jeżeli nie pasuje nam rozdzielczość zdjęcia, to klikamy tutaj Input Image. No i w zakładce Upscale przeciągamy nasze zdjęcie i wybieramy Upscale dwa razy. Klikamy Generate. To może zająć dłuższą chwilę, no dlatego sobie przyspieszymy wideo. Uzyskaliśmy dwie wersje upscale'u. Nie jest to zwykły upscale. Jest to po prostu porządnie zrobione skalowanie wzwyż, zwiększanie rozdzielczości z zachowaniem szczegółów. Sztuczna inteligencja całkiem dobrze sobie radzi. No tu obydwie wersje są w porządku. Jak widać, jest OK. Możemy sobie tą wersję również zapisać. I tu sobie przejść do folderu. Mamy zdjęcie w rozdzielczości 1280 na 768. Drugie, jak widać, 2560 na 1536. Teraz wystarczy odpowiednio przyciąć do rozmiarów naszego pulpitu albo przeskalować do odpowiedniej proporcji. Tym możemy zająć się później. Zamykamy Input Image i to możemy też pozamykać. No i przykładowo chcemy trochę inny styl naszych obrazów. No to przechodzimy do Style. I tutaj Fooocus jest dosyć realistyczny, możemy go wyłączyć i na przykład chcemy jakiś anime. No to klikamy M Generate. Możemy zatrzymać generowanie kolejnych zdjęć. Jeżeli chcemy mieć taki typowy anime, no to wtedy musimy wyłączyć też tryb realistyczny, gdyż włączenie kilku styli nie będzie robiło rzeczy na przemian, czyli raz w takim stylu, raz w takim, tylko uśredni te style i stworzy nam zdjęcie o zmieszanym stylu. My chcemy typowe anime, więc wybieramy tak, Generate.
No i proszę bardzo, już masz typowy styl anime. Zdjęcie sobie możesz pobrać tym przyciskiem. Oczywiście jak nam jeszcze to nie pasuje, no to możemy połączyć ze stylem komiksowym, na przykład w ten sposób. I generujemy ponownie. Jak widać, tym razem cała scena jest stworzona w postaci bardziej komiksowej. Można sobie zapisać. Jeżeli nam to wystarcza, wystarczy nacisnąć stop, żeby przerwać, skip, aby ominąć generowanie aktualnego obrazka. Wracamy do Fooocusa. Na przykład wystarczy nam standardowy. I możemy generować też z innymi wartościami, na przykład po przecinku możemy na przykład wpisać z XVII wieku. Generate. Jak widać, zdjęcia są bardzo szczegółowe i nie ma tu praktycznie nic do poprawy. Ale przykładowo chcemy zmienić kolor oczu. Czyli klikamy w Input Image.
Przeciągamy zdjęcie tutaj. Nie przeciągamy go. Wybieramy InPaint or OutPaint. Przeciągasz tutaj. I teraz klikasz następującą ikonkę, wybierasz wielkość pędzla i zaznaczasz oczy. Wybierasz Improve Face Detail i wpisujesz na przykład w ten sposób. I klikasz Generate. Jak widać, oczy nam się ładnie zmieniają. Oczywiście otrzymasz, tak jak jest ustawione w opcjach, dwie wersje zawsze tego, co sobie wybierzesz. No, widać, że te wersje się niewiele od siebie różnią. To jest pierwsza wersja, tu masz drugą. Jak masz szybszą kartę graficzną i więcej czasu, warto tutaj wybrać zawsze cztery wersje. Jeżeli też teraz chcesz wygenerować nową wersję obrazka, a nie z poprawkami, no to musisz oznaczyć Input Image. Możesz też wpisać na przykład w ten sposób i zmienić sobie na przykład styl na cyberpunk. W tej chwili zdominowały nam inne style. Warto po prostu część z tych styli odznaczyć. Możemy zatrzymać i dajemy jeszcze raz Generate.
Możemy całkiem usunąć ten Fooocus i na przykład wpisać w ten sposób. Jak widać, bardzo szczegółowe, efektowne. Tutaj ten element możemy w każdej chwili poprawić. Wystarczy znowu włączyć Input Image, InPaint, przeciągnąć fotkę. Tutaj wybrać pędzel i na przykład wpisać Improve Hand. Poczekajmy jeszcze, aż skończy się kolejne zdjęcie. Te zdjęcia, które są wygenerowane prawidłowo, możemy sobie pobrać, gdyż zostaną one usunięte. No i teraz, jeżeli klikniemy Generate, uzyskamy poprawę elementu. No widać, że tutaj niewiele nam to daje, nie ma sensu dalej w to brnąć, wystarczy zmienić na przykład na Modify. I jeszcze. No jest to jakaś koncepcja, nie wpadłbym na nią, ale można próbować aż do skutku. W tym wypadku będzie wygenerowane poczwórna wersja, więc jakiś wybór będziemy mieli. No jest to trochę nienaturalne. No ale w końcu to są zdjęcia futurystyczne. Druga wersja wydaje się w porządku, z wyjątkiem tego, że dłoń jest chyba nie w tą stronę, co trzeba. No, jest to jakaś koncepcja.
No, nie jest to za dobrze. Ta wersja chyba wydaje się najciekawsza ze wszystkich. Chociaż ilość palców no nie za bardzo się zgadza. No czasem mamy do czynienia z taką sytuacją. Po prostu wystarczy wziąć jeszcze raz tą wersję i inaczej zaznaczyć. Teoretycznie ta wersja może być, chociaż ilość palców jakoś tak nienaturalnie wygląda. No ale załóżmy, że niech tak będzie. Można sobie na przykład wygenerować tapetę. W tym wypadku też warto zmienić style na standardowe i generate. Tu błędy nie mają większego znaczenia, ale warto poprawić.